Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w drugim odcinku, a bardziej trzecim filmie z gry Schedule One. Słuchajcie, mamy godzinę nocną. Ja bym się ostatni raz przespał w tym dniu, znaczy w sensie w tym dniu, w sensie w tym dniu też, ale e, w tym motelu. O, odblokowało się słoik, gry i speed grow. E, dobrze. I przemieszczamy się do pomieszczenia naszego kolejnego, który się znajduje o tam. Patrzcie, jaki wczesny poranek tej. Nie wiedziałem, że tu jest zachód słońca. Tu można używać telewizora. No, wiadomo co to jest. Co to jest control drop? A, że opaść, dobra. E, a tu noodle, no to po prostu są jakieś tam wężyki i takie inne. Też bardzo fajna gra, wydaje mi się. Ale to skupiamy się na handlu, yy, handlowaniu niż używanie telewizora. A mianowicie, ja bym wziął sobie teraz to wszystko. Przeniósłbym, aha, ja bym kosz opróżnił, bo to jest tak trochę niekultura, kultur, kulturalnie, że yy, my tutaj wszystko zostawiamy takie śmiecie. I ja bym poszedł z worami. Aha, bo my miejsca nie mamy. To ja te na razie wory zostawię, bo ja sobie pójdę sprzedać tego wora, żeby dostać pieniądz. Tak jak zawsze. Tylko odbiorę jeszcze pieniądze stąd. No siedem dolarów to jest tam mało, <laughs> no ale zawsze coś. I teraz tak, czy to już wszystko? Zgaśmy światło, żeby nie marnować prądu. E, regał taki był, jaki jest, więc możemy jeszcze odsłonić ro-, e, roletę. Proszę bardzo, zapiszmy, ale to już zapiszemy sobie w innym, yy, w tamtym drugim mieszkaniu. E, aha, bo my musimy jeszcze tutaj jednego od, okusz, yy, przepraszam, yy, sprzedać yy, produkt. Yy, never mind, sorry. Yy, yy, tak, też za chwilę. Tylko dajcie mi chwilę, bo ja muszę. Ja chciałem spakować to. To, to, na razie to też. A, bo już miejsca nie ma. Ja sobie tak to zrobię. A to ja bym umieścił sobie gdzieś tu. Dobra. Ja bym szybko poszedł po wory, po woreczki takie do pakowania, żeby móc sprzedać te przedmioty całe. Wiecie, o co chodzi, nie? Ja tam, żeby tak nie mówić za bardzo tutaj. Dzień dobry, chciałbym kupić yy, bagietkę.
Z tobą to się w ogóle nie da. Szybko, bo ja mam dwadzieścia dwie... A, dwie godziny, to jeszcze na spokojnie. Yy, no. Wezmę sobie dwadzieścia może tym razem. Proszę. I teraz idziemy... Za chwilę porozmawiamy z dziadkiem Nelsonem, że, Nelsonem, oczywiście, że tak, tylko najpierw sobie pójdziemy tutaj. Yy, spakujemy te wszystkie rzeczy. A gdzie są te wszystkie rzeczy? A tu, dobra, sorry, już, już się wystraszyłem. Mamy cztery sztuki tego rodzaju i sprzedamy, więcej nie przyjmujemy, bo już na razie nie mamy. Czyli tak, jeden idzie se tu. Proszę bardzo. A kolejna osoba jest gdzieś tam, no też blisko. I to jest ten Austin. Mam dla ciebie te trzy rzeczy. No i zobaczcie, już mamy dwieście dolarów zarobione. Co tu? Kto ten tu, co mu tu robi? O, cztery sztuki. Oczywiście, że tak. Tylko afternoon. Mam nadzieję, że się uda to zrobić. Ja bym na razie szybko zrobił tylko jedną roślinę. Bo ja nie wiem, czy się uda, czy się nie uda. Ale dobra, no już, już mi się chce drugą. Teraz szybko bierzemy nasionka danego rodzaju. I woda, szybko woda, woda. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć. Niech to już sobie rośnie, a tu yy, posadzimy roślinę. Dobra, tu już pięć procent. Aha, ja wiecie co? Ja bym poszedł po jeden taki bardzo znany produkt. Eee, wy pewnie nie znacie, ale ja tam go znam. Przed chwilą coś się odblokowało właśnie. Dzień dobry, proszę pana. Ja bym chciał kupić teraz tak, Grow Speed. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. I to pomoże nam urosnąć szybciej y, produkty. Tylko poczekajcie, ja przyjmę tylko to zamówienie. Tak, y, to będzie afternoon. Za pięć godzin się kończy to wszystko, więc na spokojnie. Powinno się wszystko udać ładnie, pięknie, ładnie. Yy, I zacznijmy tu.
Widzicie, jak to szybko już ten? Mamy sześćdziesiąt osiem procent, to dopiero mamy czternaście. Yy, a co do tego wszystkiego, to ja bym jeszcze poszedł, przepraszam, jeszcze raz bym poszedł do, yy, do tego tutaj gamonia. I ja bym yy, kupił jedną fajną rzecz do sprzątnięcia śmieci. I to jest Trash Grabber. Już więcej nie kupię, bo wiadomo, nie mam pieniądzów. Yy, za chwilę ci Kai dam, ty- na spokojnie, na spokojnie, tylko to musi się jeszcze trochę urosnąć. Mamy cztery godziny jeszcze, także na spokojnie. Żeż ty. Zobaczcie, można w ten sposób. E, dobra, to po sobie, to jest e, niepotrzebne, więc ja to sobie tu wsadzę. Aha, ja bym kupił później regał, jakbym trochę jeszcze więcej zarobił, tylko no właśnie, tu musi jeszcze dwadzieścia procent się u-, urosnąć. Yy, dalej, dalej, uda ci się, uda ci się, cztery godziny zostało jeszcze szesnaście procent, ale zobaczcie, że już to dosłownie szybko poszło, bo tu mamy dopiero trzydzieści procent urośnięcia, co mnie też bardzo cieszy. I wydaje mi się, że powinno się udać. I potrzebujemy aż siedem nasion. Aż siedem nasion. Mamy szesnaście torebek. Więc bardzo dobrze, mnie to bardzo cieszy. W międzyczasie sobie tutaj, jak to się wszystko robi, to ja sprowadzę sobie swoje rzeczy, poczekajcie. Znaczy nie, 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 na spokojnie. I teraz tak, to sobie wywalę, bo to już się opublikowało, to również. Te trzy są za duże, no wiadomo, jeden jest za duży, to... Co to jest? To jest ten najświeższy odcinek, ale ja sobie ten output wyrzucił i teraz mamy kolejny odcinek, dobra. Yy, dalej, jeszcze cztery procent growthu. Yy, czy tu można okno otworzyć? Nie, ale szkoda, że tak na widoku to wszystko jest. No bo to wszystko jednak widać. <laughs> No ja się nie dziwię, bo wszedłem na dach. Ale wiadomo. O, już można zerwać, co mnie bardzo cieszy, tylko nie mam yy, nożyc. Ale już mam. Także już lecę. Już osiem na osiem, przepraszam. Ja bym już od razu zasadził roślinę, żeby tutaj ciągle się szło, ale już nie będę tego kupował bro-, g-, szybkiego, yy, podrośnięcia, bo to nie ma sensu najwyższego.
Za chwilę będzie trzeba nasiona kupić, to chyba nawet pieniędzy nie mamy. Znaczy mamy, ale wiadomo, nie? E, to sobie już od razu zasadzimy i niech sobie to już rośnie. Oj, wody nie ma, oj, wody nie ma. Gdzie jest woda? Tu jest kran. Yy, dobrze. I tu musimy zakręcić i proszę bardzo. Yy, godzina została, więc szybko, szybko jeszcze podlejemy sobie tą roślinę. I yy, to wszystko sobie tutaj spakujemy. No szybko, szybko, ile tam już mamy, nie wiem nawet. Jeszcze jedna sztuka, trzy sztuki, ale to za chwilę, bo ja nie wiem, czy mam materiał. Yy, siedem sztuk, idealnie wam powiem. Gdzie jest ta osoba? Gdzieś tam, ale widziałem, że gdzieś bliżej jest tam. Także dobrze. No szybciej, szybciej, bo ja nie, czasu nie mam. Nie mam. Yy, ile ty chciałaś sztuk? Trzy sztuki. Nie, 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 nie to, nie to. Nie wziąłem z domu? No eżeż ty! A ten barbershop jest chyba daleko. Weź szybko i teraz... Przepraszam. Raz, dwa, trzy. I teraz tak. I teraz pędzimy jak najszybciej do tego tam drugiego użytkownika. Może się uda, kto wie. trzydzieści minut zostało, powinno się udać, ale powiem wam, że to był stres najbardziej. A znaczy, czy to stres, ale ja nie wiem. Yy, nie stresujemy się przy grach, wiadomo, ale no. No to jest akurat bardzo ważne, bo tu jest duży pieniądz. Trzymaj. Czy ja to sobie mogę jakoś podmienić? Nie, nie mogę. Uff, dobrze. Udało się. Ile mamy pieniędzy? Już prawie tysiąc. E, dobra. E, tu kolejne osoby chcą, także jeszcze teraz będę mógł przyjąć. Tą osobę kolejną natomiast przyjmę jutro. Gdzie jest ta kolejna osoba? Next to Interflo Hotel, czyli to jest tu. To kolejną osobę to sobie zrobimy jutro, bo wiadomo, chyba powinno tam wyrosnąć. A bo ty jedziesz, ta, idziesz, tak? Ludwiczek? No dobrze, dobrze. A dla ciebie jedną roślinę. Okulary ci się świecą. A, bo tu już dalej coś trzeba przetłumaczyć, nie? Już lecę. Yy, co chcesz? Szybko, szybko, coś się zacięło się. Dziękuję, powinieneś porozmawiać z Benji Colemanem, może ci pomóc przenieść rzeczy. Okej.
Możemy zatrudnić teraz Benji Coleman as the dealer. To on jest gdzieś tu.
Mm.
Dystrybutor. pięćset i dwadzieścia procent yy, jakiegoś tam. Yy, to może później. Natomiast teraz ja bym chciał sobie zasać, zasadzić roślinę yy, w domku i pójdziemy tam sobie dalej. Bo... Znaczy, no nie no, zasadziliśmy już. Ale wiecie, ciemno jest i to już, to już można użyć, także można jednak posadzić roślinę. I soil. I okusz. Ej, przepraszam, yy, przedmiot. Kurde, teraz to trzeba się tak pilnować, żeby tego nie mówić. Wymawiać. No cóż. dziesięć litrów zostało, dobrze. Yy... Dwie sztuki okuszów? No pewnie, że tak. Yy, rano. To już mamy pięć sztuk. Tylko trzeba pamiętać, żeby to <laughs> wziąć, bo ja ciągle zapominam. A właśnie, bo my musimy kupić torebki. Starczy do idealnej sztuki, ale no jednak torebki trzeba kupić. Oho, dobra, kontrola policyjna za chwilę się zacznie. A to ja sobie teraz biorę te śmieci, które właśnie są tutaj. Trash grabber. Yy, trash grabber, pick up, pick up, pick up. I weź sobie to. I wywalamy to do kosza. To już widzę, że jest pełne. Także sobie podmienimy. I za chwilę sprzedamy. Hmm. Zapraszam. Peter, coś chyba ci się stało. <laughs> Dziwne są te człowieki. Eee, dobra. A, bo on zamknął. O, żeż ty! Co żeż ty? No, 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 no. Porozmawiajmy, porozmawiajmy sobie jeszcze z tym dziadkiem Nelsonem. Eee, co ty ode mnie chcesz? Czekaj, czekaj, bo teraz mi telefon się zaczął zacinać, co mi bardzo niestety nie odpowiada. Yy, dobra. Masz przyzwoitą bazę operacyjną i rosnącą bazę klientów. Teraz za- będziesz zarabiać porządne pieniądze, ale będziesz potrzebować pomocy, aby zarządzać wszystkimi klientami. Yy, dobra.
Yy, czas pomyśleć o, za-, z-, o zatrudnieniu dealera. Jest facet, hmm, Benji Coleman. Tak się chyba nazywa. Chyba tak się nazywa. Będzie pierwszym dealerem, z których będziesz mógł pracować. Dobra. W porządku. Yy, wujek Nelson. Nie będziesz mógł już zatrudnić dealera, dopóki jeden z yy, jego znajomych cię nie poleci. Yy, ci nie poleci. Benji jest przyjacielem Peggy, Beth i Ludwika. Skup się na sprzedaży im, dopóki jeden z nich cię nie poleci. No już polecił, chłopie. Mamy teraz porozmawiać z nim. Ech. Yy, tak, rano. Czyli już trzy, pięć, sześć, siedem, osiem. To już mamy tyle. Czy mamy porozmawiać z dziadkiem, yy, zatrudniać dystrybutora, czy jeszcze nie? Ech. To może w kolejnym odcinku, co? Zrobimy sobie, zatrudnimy dystrybutora. Czy tam pomocnika. Zapiszmy grę. Yy, I teraz pytanie jest następujące. Tu już można wyrwać. Teraz tak idzie yy, krzywo, ale no. Będziemy się starać raczej tak prosto. Szkoda, że od tej strony trzeba naciąć najpierw, a nie od tej drugiej. Ale dobra, to o to się nie przejmujmy. I jeszcze to. siedem przecinek siedem litra. Dobra, to rośnie, to jeszcze rośnie. To możemy się przespać do siódmej. Czemu by nie? I to robiliśmy sto sześćdziesiąt pięć expa. Odblokował się so, y, jakieś tam nasiona y, i innych takich, inne takie pierdoły. O czym nie powiem. Y, I sprzedajmy sobie jeszcze te wszystkie przedmioty w tym odcinku. Będzie trochę taki krótszy odcinek. Y, czasu nie mam, ale się staram dla was nagrywać. Po co ja wziąłem to? Dobra, trudno. Dla ciebie mam trzy. Dla ciebie mam trzy. Trzeba pilnować na policję. Ty chciałaś trzy. I jeszcze jeden gdzieś chciał, jeszcze dwa. Gdzieś tam. A, w, w basketball court. Blisko domu. Blisko domu. Yy, where is my room? Nie, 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 ja chciałbym ci to dać.
Yy, to trzeba spakować, ale wiadomo, nie mamy torebek, więc musimy kupić torebeczki. No, za mało tych torebek mamy. Naprawdę. Dzień dobry, chciałbym kupić torebeczki. Ile tam mogę? dziesięć? Eee, wiecie co, poczekajcie, trzeba tutaj przerzucić pieniądze. Depozyt maksymalnie może być. I'm done. Chciałbyś trzy sztuki? Oczywiście, że tak. Mogę afternoon cię przyjąć. Czyli to będzie w kolejnym odcinku chyba. Eee, dwadzieścia? Dobra, weźmiemy sobie trzydzieści. Nie, dwadzieścia może. Eee, trzy sztuki chciałby za Tico Tixlers? Dobra. Nie ma problemu. Zapiszmy grę. Zapalmy światło. Game saved. No zapisałem, no. Yy, o, to już wyrosło. Yy, okej. I yy, posadzimy jeszcze ziemię. I co ja chciałem zrobić, bo już zapomniałem. Co teraz trzeba zrobić? Aha, posadzić yy, nasiono. Bo my już nasionek nie mamy. Użysz ty! No trudno. Bo my już nasionek nie mamy, to trzeba się z nim umówić. I po, jeszcze ten, sprzedać, yy, kupić, yy, znaczy zwrócić mu pieniądze. E. Nie, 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 kosz proszę tam wrzucić, o. Ja chciałem wyrzucić. E. To tu wrzucimy, bo trzeba iść. Zwrócić mu pieniądze. Mm, to było gdzieś tu. Ja chciałbym zapłacić twoją dobę. I to jest za yy, Dan Hardware. Dobra, czyli gdzieś tam. Czy to jest to? Tak, i dwieście siedemdziesiąt mam. Uż, ty jeszcze w kosze muszę. No ja cię kręcę i wykręcę. E, dobra, dwieście siedemdziesiąt withdraw. Dobra, mam dwieście siedemdziesiąt i musimy to mu zwrócić. Poczekajcie.
Już? dwieście siedem, dwieście siedemdziesiąt, dobra, poczekajcie, o. Już? Wszyscy? Tak. E, proszę bardzo. Otrzymałeś już? Chłopie, nie za szybko. E, I ja bym teraz chciał kupić od ciebie nasiona. Sztuk dziewięć. I za cztery godziny trzydzieści minut. E, dobrze, zapiszemy sobie grę i będziemy kontynuować w kolejnym odcinku kolejne przygody. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, komentarz jak zawsze możecie zostawić pod filmem. Ja będę odpisywał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa.